Zostawiliśmy auto.
No.
No i idziemy, nie?
A my właśnie jedziemy na wakacje do Grecji, na wyspę Kos pierwszy raz, więc jesteśmy bardzo podekscytowani. Ja jestem przynajmniej podekscytowana, bo nie byliśmy nigdy na tej wyspie, a podobno jest przepiękna.
Dawno nie byliśmy w ogóle.
Dawno nie byliśmy w ogóle na, na takich wakacjach, więc let's go! Sprawdzeni, idziemy na nasz lot.
Wchodzimy już, nie?
Wylądowaliśmy na Kos! Ej, wieje mocno.
Wieje, ale ciepło jest.
Bardzo ciepło. Bardzo fajnie, przyjemnie. Także
Jak na prawie północ to...
jest północ, no.
Prawie, prawie północ, no to...
W U K jest teraz dziesiąta, tutaj są plus dwie godziny, więc jest północ. I co?
Nie, jeszcze nie przyjechała.
Jeszcze nie przyjechała. Mamy?
Dziwne, bo wkładaliśmy je razem, nie?
No.
Ta, ta wyjechała od razu, a, a ta mała jeszcze gdzieś tam jest.
Gdzieś tam jeszcze jest. To mamy dużą i czekamy teraz. A ja widzę ją już. To jest chyba ona. Wchodzimy.
Chodzimy, zostawiamy magnes i się włącza wszystko.
Się włącza.
No ładnie, ładnie, fajnie. O. I tak jest, taki jest mniej więcej ten, nie?
Po prostu normalny, klasyczny pokój.
No, standardowe.
Standardowy. Nam podobno pozostawili jakieś snaki tutaj.
A, w torbie.
Tak? Tutaj?
Tak, jakieś tortille czy coś takiego powiedział. Coś, coś tu ma być niby.
Aha, okej. Ale powiedział, że też wody, tak?
Tak, gdzieś tam woda jest. Jakieś jabłuszko, jakieś tortille.
O, miło.
Nie ma działa.
I jeszcze widoczku nie widać. Właśnie się obudziliśmy i ja już się przygotowałam, także idziemy na śniadanie. Zobaczyć, co tam mają, co oferują. Poszliśmy spać po drugiej, a obudziliśmy się, ja się obudziłam o siódmej trzydzieści, po prostu sama od siebie obudziłam teraz Łukasza. Jest ósma trzydzieści, także idziemy jeść <laughs> i spędzać ten dzień. Trochę nieprzytomna, ale w takim klimacie.
Tam jest morze i cała przystań, bo jesteśmy w Kos Town, niedaleko Old Town, więc naprawdę bardzo fajna okolica. Tutaj się pasą kózki. Moje śniadanko pierwsze tutaj, oczywiście jajeczka, serki, to co lubię najbardziej, kromeczka chleba, także jemy. Po śniadaniu trzeba sobie zrobić mały obchód. Jesteśmy już przy plaży, bo w sumie tutaj jest nasz hotel, tutaj za mną jest nasz hotel, a tutaj już od razu jest plaża. Także robimy sobie obchód, patrzymy, co tutaj można zobaczyć, zwiedzić i gdzie pobyć, nie?
Tak. Góra jest.
Góry. Najfajniejsze jest morze. To jest super sprawa.
Wolniej wziąć na przykład rower.
Chcieliśmy wynająć sobie rowery, ale wszystkie zostały już wynajęte. Staramy się wynająć cokolwiek innego, aby się przejechać tutaj okolicą, bo wygląda tutaj wszystko przepięknie, a to jest ścieżka rowerowa i chcieliśmy bardzo rowerami. Także zobaczymy, co z tego wyniknie. Są jeszcze takie elektryczne hulajnogi, więc może ściągnę tą aplikację i taką elektryczną hulajnogą pojeździmy. Zdecydowaliśmy się na taki rower ostatni. Będziemy jechać w dwójkę na jednym.
To jest, to jest, to jest ostatni, jaki mamy tutaj do wypożyczenia, bo wszystkie inne zostały wzięte, więc dlatego bierzemy tego. Ma koła, ma pedały.
Ma siedzonka, to jest połączone razem.
Dwa, dwa konie mechaniczne.
Oh my gosh. Ja nie wiem. To będzie challenge dla nas. To będzie dla nas taki challenge, honestly. Ja nie wiem, jak my damy radę. Myślisz, że damy radę?
Pewnie. Ma koła i jedzie, więc...
No tak, ale jest złączone.
To co? Jest jeden driver tylko, nie?
Ja jestem tutaj tak z tyłu, za nim. I dla mnie to jest scary. Nie widzę w ogóle ja z przodu nic, tylko widzę boki, ale jest ciekawie. Strasznie wieje, mam nadzieję, że coś będzie słychać. Prezentuję nasz super ekstra rower. <laughs>
Środek transportu.
Nasz środek transportu. I tutaj już przepiękne widoczki, także idziemy się przejść, zobaczyć, bo to jest Kos Town, bo jesteśmy zaraz obok. Ile to było? dziesięć minut? Nawet nie, pięć, nie? Także, także tutaj jest Old Town, przepiękne ruiny, tutaj też jest drzewo Hipokratesa, czyli prekursora medycyny, którą e, mamy.
Bardzo, bardzo blisko. Która zhakowali i tak dalej.
Zhakowali, no. Um, I idziemy się chillować. Panele słoneczne.
Pod tym drzewem kontemplował Sokrates i mówił bardzo ważną rzecz. Niech jedzenie stanie się twoim lekarstwem, a lekarstwo twoim pożywieniem. Tak to było? <laughs>
Może. Na pewno coś takiego powiedział.
Chodzi o to, żeby jeść wartościowe jedzenie, aby ono cię leczyło, bo nasz organizm jest w stanie się sam regenerować. I oto to drzewo. Przepiękna okolica, przepiękne miejsce. Tutaj można sobie usiąść i pokontemplować. Jedziemy do naszego roweru, który jest totalnie crazy. Oh my gosh. Mi jest w ogóle tak ciężko być z tyłu. Znaczy ciężko. E, może dlatego, że odpuszczanie kontroli jest ciężkie.
To jest dla ciebie terapia.
To jest dla mnie, że muszę odpuścić i być tutaj z tyłu i enjoyować się po prostu. Po prostu być.
Po prostu być.
Po prostu być. Let's go! Latują kawki, a my już jesteśmy po całym dniu plażowania.
No, no, Enzo Gelatria.
Cheers. Bardzo fajne miejsce, bardzo fajna wyspa. Ja już po jednym dniu jestem zachwycona tym miejscem, powiem szczerze. Nie?
Bardzo fajne.
Jest inna niż te poprzednie, na których byliśmy.
Kolejna, no.
Zupełnie inna.
Możemy powiedzieć.
Jakby niby, że Grecja, niby, że to samo miejsce. Ludzie się pytają, a znowu jedziesz do, do Grecji, nie znudziło ci się? I tak, nie, <laughs> nie. Dla, dlaczego miałoby mi się znudzić w ogóle? To graniczy z Turcją, znaczy gr- graniczy, to jest, mi się wydaje, że chyba ten land to jest Turcja? Można to sprawdzić na mapie?
Mm, to jest
Turcja, dokładnie. Czyli my po prostu to, to co my widzimy przed sobą, to już jest inne państwo. Tak jak ostatnio byłam zakochana w Kefalonii, bo strasznie mi się podobała Kefalonia, chyba najbardziej ze wszystkich wysp. Tak teraz Kos jest na równi z Kefalonią, także zdrówko za Kos i za udane wakacje. <laughs> Ping! Pożegnanie z naszym super rowerem, idziemy go oddać w końcu. <laughs> Nie było tak źle, jak myślałam. Myślałam, że będzie znacznie, znacznie gorzej.
new experience po prostu, nie?
No.
Ja też pierwszy raz jechałem na czymś takiego.
Ja to, co musiałam zrobić, to odpuścić kontrolę. I to było dla mnie problem, ale dałam radę i jakoś przeżyłam. Także idziemy oddać.
Perfect. Thank you.